Dzień dobry, witam serdecznie. W piątek, 11 dzień lutego. Z tej strony Łukasz Fijołek, Fibonacci Team. Zaczynamy nasz live analityczny, ostatni w tym tygodniu. Ale dobra wiadomość jest taka, że słyszymy się tak naprawdę po raz pierwszy, bo drugi i trzeci będą za chwilkę, także dzisiaj trzy razy się słyszymy na żywo, to miałem na myśli. O 12:00 pierwszy live forexowy, 12:15 krypto i 14:00 Fibo TV. Także dzisiaj początek sesji amerykańskiej no, należy do nas, myślę 2-3 godzinki początek Ameryki złapiemy, także zapowiada się ciekawa końcówka tygodnia. Dajcie znać, czy widać, czy słychać. Ja przechodzę od razu do wykresów. Dzisiaj jeny japońskie, też to rozgrywam, dlatego będę też i na live'ie pokazywał, no i przede wszystkim może ten breakout rozegramy wspólnie, zobaczymy. Przemieszczam się cały czas, po pierwsze do wytrzymania pozycji longów, no i długich pozycji, jakie mam, natomiast potencjał jest dosyć duży. Pokażę Wam zmierzenia z D1, bo tutaj to wszystko tak naprawdę już trwa kilka dni. Pozycję chyba trzecią sesję trzymam i dzisiaj przed weekendem będę chciał się z tego skrócić, no i na to wybicie górą po cichu liczę, tak? Chodzi o wypełnienie układu harmonicznego, moi drodzy, układ Butterfly'a, doskonale znany, formacja zewnętrzna, pierwszy target 127,2, czyli jakby założenia w tym momencie na fali CD one się realizują. No, moim zadaniem po pierwsze jest wyczekać cały ten poziom, no i sam moment wybicia. Przypominam, to jest bardzo ważne, to co się stanie w momencie, jak zaatakujemy ten szczyt z 4 stycznia, poziomy 116,29. Oczekuję zaatakowania, wyjścia górą i zamknięcia świecy powyżej. Także 117,09 to jest mój target na dzisiaj. No, niektórzy by powiedzieli optymistyczny, ja mówię, że bardzo realny. Tutaj mamy wydłużenia Fibonacciego, wszelkiego rodzaju takie bardzo szerokie projekcje. One mają no, świetne zastosowanie w tym momencie w kontekście zwłaszcza targetu. Proszę zobaczyć, jak to wygląda. No, układ 1 do 1 typowo na impulsach, czyli bardziej coś dla eliotowców, a eliotowcy, no jak to eliotowcy Mierzą i badają zależności w różnych falach, no na różnych falach i w różnych fazach rynku, między innymi na impulsach, to co zaznaczyłem, na korektach również. No my geometrycy z kolei skupiamy się głównie na zależnościach, na układach korekcyjnych, najczęściej na korektach prostych i pędzących. W tym momencie mamy FS100, które też pokazuje tutaj bardzo ładne wzmocnienie, a tym samym bardzo ważną zaporę podażową. No i tak jak mówię, to są te poziomy, to są te wydłużenia Fibonacciego, zewnętrzne mierzenie też tutaj jest fali BC po drodze, także wszystko gdzieś tam fajnie to się zaczyna układać. Tak, no okolice 117 to jest taki target, jeżeli miałbym odpowiedzieć precyzyjnie, gdzie będę wychodził z dolara do jena, no to właśnie są to okolice okrągłego poziomu 117,00. Przechodzimy do USD PLN-a. Widzę, dużo jest tutaj pytań odnośnie USD PLN-a, ale co takiego się na tym dolarze dzieje, że jest tyle pytań? No musimy sprawdzić, czy nie ma czasem 61 i nie ma setupu, który pokazywałem wczoraj, bo na oko wygląda, że jest 61,8 ostatniej fali. Pokazywałem pod koniec wczorajszego live'a możliwy setup do zrealizowania, no i teraz idealnie to wszystko zaczęło nam się tutaj tworzyć. Mamy poziom 3,9660, wygląda to nieźle, natomiast pamiętajmy, że to może być jedynie początek, czy tak naprawdę pierwsza część układu. Pierwsza część układu z X-em na górze, punkt A, punkt B 61, BC i punkt D 7, 8, 6. No i to są te poziomy, które w tym momencie będą mnie interesowały bardzo mocno, ale pewnie już nie na ten tydzień, bo tak jak mówię, dzisiaj o godzinie 14 jest Fibo TV, raczej na dolara nie rozgrywam w kontekście scalpingu czy day tradingu, tylko jak wiecie średnio czy nawet długoterminowo, więc to jest setup oczywiście na przyszły tydzień. Natomiast na tym etapie już widać pierwszą część, czyli falę XAB, no brakuje oczywiście B, C i D, także te poziomy i cała struktura myślę, że nam się jeszcze przyda, no ale to w przyszłym tygodniu. Także tutaj obserwujcie 61, no bo widzimy, że bardzo ładnie zaatakowaliśmy ten poziom 3,9660. Przechodzimy do surowców i do towarów. Zaczynamy od złota. No zobaczmy, co takiego się na tym złocie dzieje. Mówiłem wczoraj na projekcjach Fibonacciego, mam nadzieję, że oglądaliście Akademię o godzinie 16 w czwartki. Przypominamy, robimy takie spotkania, no, gdzie powtarzamy dokładnie wszystkie elementy i narzędzia, jakie ja wykorzystuję w tradingu, ale nie tylko. Wczoraj były projekcje Fibonacciego, projekcje, przypominam, są dwie. Mamy FS100, mamy FS161, było rozgrywane FS161, czyli duże fi. Dokładnie wszystko tłumaczyłem. Jak ktoś nie oglądał, niech sobie obejrzy, bo było dużo przykładów, no i te wszystkie takie smaczki, prawda, i te szczegóły, ale bardzo ważne, były prezentowane. No to rozgrywałem w dniu wczorajszym, też o czym mówiłem. Wydłużenie Fibonacciego FS161 bardzo ładnie zadziałało. Pozycję trzymam. Tak naprawdę troszeczkę jeszcze miejsca do targetu mamy, bo ja targetuję na tym 1 do 1, czyli doskonale nam znany motyw wynikający z równości fal. No i tak naprawdę to są te poziomy, do których cena złota prawdopodobnie dąży. Wolumen jest podażowy, a więc jest to jakby wszystko w zgodności. To jest akurat dla mnie bardzo ważne, żeby było w tej kolejności Fibonacci, fale, wolumen. No Fibonacci widzimy, bo mowa o tym wydłużeniu FS161, falowość, czyli ten układ 1 do 1, no i wolumen jest podażowy, prawda? Także wszystko zgodnie z naszą metodologią, no wszystko się uzupełnia, więc kwestia czasu, wyczekanie targetów na 1819. No i tym samym oczywiście jest to bardzo ważne wsparcie. Jeżeli chodzi o ropę W, zaraz zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Tak, bardzo dobry tydzień, tutaj Leszek pisze, że Australijczyk do jena, pszenica. Tak, ja akurat też to brałem, także powiem Wam szczerze, że ten tydzień bardzo dobry. Nawet zagrałem kilka razy na takich setupach czy na instrumentach, które od Was wyszły, także wielkie dzięki w ogóle, że zwróciliście uwagę i daliście mi taki, no można powiedzieć, gotowca, tak? Łukasz, rzuć okiem, pomierz, co tam widzisz. Było wszystko ok, też na to zagrałem. No i tak naprawdę dzięki Wam jakieś fajne wyniki się uzyskało na rachunku, także wielkie dzięki. No jak macie więcej takich okazji do wspólnej dyskusji, może w ramach Fibo TV dzisiaj, no to rzucajcie zawsze na czacie, ok? Ja chętnie zerknę i dokładnie wszystko przeanalizuję. Jeżeli chodzi o ropę wti, ropa wti pokazuje nam prawdopodobnie dalszy kierunek spadkowy. Proszę zobaczyć i zerknąć na wolumeny. No bardzo ładna podaż się pojawiła na tym spadku. To jest bardzo zastanawiające, że taki wydawałoby się mały ruch spadkowy spowodowany był dużym napływem no jednak sprzedających i tych przewaga zleceń po stronie przewagi, po stronie podaży jest i według mnie dalej będzie. Ja tutaj celuję w taki układ 1 do 1, czyli mamy AB, B, C z tym szpikulcem tutaj z 10 z godziny 16, no i mierzenie Festona na zasadzie typowego zygzaka, czyli na górze A, tu mamy punkt B, punkt C i punkt D 87 bez dwóch centów, tak? 86,98. No i to jest taki target bardzo ładnie wzmocniony. Proszę zobaczyć ZZB. I wygląda to dobrze. Kiedy Fibo TV? Padło pytanie. Dzisiaj o godzinie 14 rozgrywamy raz sesję londyńską, raz rozgrywamy sesję amerykańską, no tak, żeby pokazać te zależności. Troszeczkę inaczej rynek chodzi na początku sesji londyńskiej, europejskiej, troszeczkę inne motywy są na początku Ameryki. No ja Wam chcę pokazać oczywiście oba. Znajomość tych motywów jest ważna w kontekście, no przede wszystkim tych godzin, tak? Ale wiem, że niektórzy pracują na etacie, więc mogą jedynie po południu obserwować, no ale są też z nami aktywni traderzy od samego rana, dlatego od przyszłego wtorku pamiętajcie, no uruchamiamy pilotażowo, mam nadzieję, że utrzymają nam się te spotkania, nasze poranne live tradingi o godzinie 9. Również wysłałem Wam w tym momencie zaproszenie na czacie. Dajcie znać proszę, czy linki doszły, to jest bardzo ważne, żebyście mogli wziąć udział i się zapisać. We wtorek 15 lutego pierwsze spotkanie o 9, poranny live trading, przygotowanie się do sesji europejskiej, rozpisanie dokładnych scenariuszy, no i możliwe też pohandlowanie na żywo, także bardzo praktyczne spotkania. Sam i tak skalpuję, także po prostu będę robił to w sposób taki publiczny, pokazując wszystko i tłumacząc na żywym rynku. 15 zaczynamy, a dzisiaj o godzinie 14 przypominam Fibo TV na naszym kanale na YouTubie, także koniecznie łapka w górę, dzwoneczek, no i dajcie subskrypcję, żebyście byli ze wszystkim na bieżąco. Przechodzimy już do indeksów. Nasdaq, zobaczmy, co się dzieje na Nasdaqu. No a Nasdaq tak naprawdę wypełnia ten kierunek, który mam nadzieję jedyny słuszny, no nadzieja nadzieją, prawda? Natomiast technika techniką i scenariusze powinny być wolne od wszelkiego rodzaju opinii i też takiego myślenia życzeniowego, bo oczywiście to jest dosyć duży błąd w tradingu, w którym notabene się łapałem kilka lat temu i to dosyć często, że coś mi się wydawało albo miałem nadzieję. To są oczywiście takie błędy poznawcze, nie polecam, a polecam walczyć z tym, bo no, nic dobrego, jeżeli myślimy tymi kategoriami, raczej w tradingu się nie przekłada się to na trading tak, jakbyśmy chcieli, prawda? 14 155, czyli punkt A, punkt B, C i D na tym poziomie. Niżej mamy 786 i coś się tworzy, zobaczcie, na kształt układu harmonicznego. Według mnie ta fala CD spadkowa na Nasdaqu, ona się wypełnia i ten układ zobaczymy. Dobrze by było, jakby nawet dzisiaj ta dynamika troszeczkę się zwiększyła, zresztą widzimy przewagę podaży, prawda, te wolumeny czerwone są mocne, no i prawdopodobnie będą się utrzymywały jeszcze kolejny tydzień. W tym momencie, tak jak mówię, taki target na chwilę obecną jest 14 060 punktów z docelowym wyjściem nawet niżej. No bo jak się dobrze przyjrzymy tutaj te dołki, o proszę zobaczyć, one były też wcześniej bardzo ważnym wsparciem, a więc kolor mocno zielony, żeby o tym pamiętać. Proszę zwrócić uwagę na te dołki 25, 27 dzień stycznia, 28 dzień stycznia, okolice 13 890 punktów. W mojej ocenie punkt D może być ruchomy, także widzimy, że potencjał spadków i ta fala CD spadkowa, no ona się tworzy, także ona tak naprawdę dopiero myślę, że przyspieszy. Jeżeli chodzi o S&P, zobaczmy, co się dzieje na S&P 500. Tutaj sytuacja też podobna, też tworzy się układ harmoniczny, no i tym samym też potencjał do dalszych spadków jest dosyć duży. Tworzy się układ nietoperza, a co jest charakterystyczne w formacji bata, no to przede wszystkim to, że punkt D jest głęboki, prawda? To jest taka formacja no, łatwa i do nauczenia, i do zapamiętania, no bo punkt D jako jedyny, no jeszcze oczywiście w FTP, Fibonacci Team Pattern, natomiast nietoperz bardzo często ma ten punkt B taki troszeczkę wyższy, prawda, płytszy, natomiast punkt D stały, głęboki 886 i to jest dla mnie ten potencjał całego zakresu, jaki się tworzy, no z targetem na 4255 punktów, także no sytuacja też podobna, też bardzo ładnie tutaj wcześniej broniliśmy tego poziomu. Zwróćcie uwagę na te dolne cienie, począwszy 24, 5, 27 i 28 dzień stycznia. Bardzo mocny popyt tutaj leżał, potem to po wolumenie skumulowanym się wszystko potwierdziło, czyli tutaj była ta faza takiej akumulacji lokalnej, co prawda, no ale była, więc na zasadzie no jednej, można powiedzieć, z takich fundamentalnych zasad analizy technicznej, Że historia się powtarza. No tutaj oczywiście ten motyw też może się powtórzyć, także proszę o tym pamiętać, że potencjał do spadków i na Nasdaqu, i na S&P, jak widzimy, jest, no bo wypełniają się dobrze znane nam układy harmoniczne. Przechodzimy do DAX-a, moi drodzy. Niemiecki DAX też ma potencjał do spadków, też jestem na krótkich. Tutaj padło pytanie, czy trzymam te krótkie na Nasdaqu. Trzymam, tak jak mówiłem, no i trzymał będę, bo liczę na duże spadki, a wszystko i tak będę Wam mówił na bieżąco, więc jak wyjdzie, to się pochwalę, jak nie wyjdzie, to trudno. <laughs> Są pozycje zabezpieczone, więc żeby było jasne, nie będzie tak, że z dużych zysków mi się nagle zrobią duże straty, jeżeli mnie cofnie. Nie, wylecę na zero, czy tam na symbolicznym plusie, tak, żeby po kosztach po prostu. Natomiast one są, te pozycje zabezpieczone, przypominam, ponad 3 albo już nawet 4 tygodnie je trzymam, a zagranie jest takie, no, średnio z naciskiem nawet na długoterminowy czas życia pozycji, jeżeli tak to mogę określić. A jeżeli chodzi o DAX-a, podobna sytuacja też wypełnia się według mnie oczywiście, pamiętajcie, to jest tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie, taki szeroki układ oparty na 1 do 1. Szerokie projekcje, 14 928 punktów, no ale też ta fala CD spadkowa jest. Pszenica czy będzie? No może być pszenica. Zobaczmy, co takiego się dzieje na pszenicy. No, pszenica da bardzo dobrze zarobić. Powiem Wam szczerze, jeden w ogóle z lepszych setupów no, w tym tygodniu. Mam nadzieję, że to braliście, no bo to są setupy piękne, obowiązkowe, klasyczne, tak? No, nie chcę powiedzieć, że łatwe, no na pewnym etapie muszę powiedzieć, że w miarę proste do zagrania. Natomiast wczoraj o tym była mowa, tutaj cały czas jakby pokazywałem i no, wzmacnialiśmy ten poziom, prawda? 161,8, okolice 797, 98. Dokładnie te poziomy przeze mnie były wskazywane w momencie, jak ruch nie wystąpił. Tutaj już mamy po fakcie, prawda? Więc każdy może sobie ocenić, jak silny jest sam poziom 61, bo to jest małe fee. No tutaj tak naprawdę są budowane przez profesjonalistów gotowe systemy oparte tak naprawdę może nie na jednym, ale na dwóch mierzeniach. Pamiętajcie, że nasza autorska strategia też jest zbudowana, czyli FTS, zbudowane jest na dwóch mierzeniach. Małe fee 61 i duże 161. No i jak to działa statystycznie? No chyba na żywo obserwujemy i widzimy, że bardzo dużą przewagę dzięki po prostu tym dwóm kombinacjom jesteśmy w stanie już na samym początku uzyskać. A także potencjał oczywiście do spadków jest co najmniej do tego dołka z 3 lutego, okolice 744. Ja tę pozycję zamykałem, bo nie przetrzymuję, znaczy rzadko, bardzo rzadko przetrzymuję pozycję na kolejny tydzień, a dzisiaj się już przygotowuję od samego rana do live'u, do Fibo TV od 14. Troszkę pozycji mam na indeksach, na dolarze, na etku, więc będzie ciekawie. <laughs> Także o 14 się słyszymy ponownie. Tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy live forexowy, za chwilkę krypto, także nigdzie nie odchodźcie, dosłownie za pół minutki zaczynamy kolejną transmisję na naszym kanale. Łapka w górę jeszcze, kto nie przybił wirtualnej piątki na Fibo TV, proszę się zapisać koniecznie tutaj z tego linka, wysyłam na czacie No i słyszymy się, moi drodzy, o godzinie 14, a za minutkę na kryptotradingu, także dzisiaj dosyć aktywnie <laughs> działamy. Powodzenia Wam życzę i do usłyszenia. Dzięki za